dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące trzynastego rok. Pokazuję kościółek piękny, zabytkowy w Nowym Waliszowie pod wezwaniem Świętego Mikołaja. Obecnie kościół jest w remoncie. To jest tak zwany chór i tam się znajdują organy. W tej chwili pokazuję ganek, to jest wejście do kościółka. W ganku tym znajdują się obrazy. Obraz z męki pańskiej. Przejdę w koło kościoła i pokażę, jak wygląda ten piękny kościółek i otoczenie, w jakim ten kościółek się znajduje. Jest to niewielkie wzgórze we wsi, na której właśnie postawiono ten kościół. Kościółek otoczony jest kamiennym murem. Wszystko to widać. Przed wejściem do kościoła z głównej drogi znajduje się brama. Właśnie ją pokazuję. Brama z takim gankiem.
Jak widać i tak jak mówiłem, kościółek jest w stanie remontu. Będę chciał pokazać ten piękny kościół z kilku pozycji, z kilku miejsc, żeby po prostu można było pokazać styl budowy, no i, i bardzo, bardzo piękny, ciekawy zabytek. To jest pewnie kaplica cmentarna. Naprzeciwko kościółka u podnóża góry znajduje się cmentarz.
A tu najbliższe otoczenie kościółka, fragment wsi. W dalszej części w tle góry bardzo ładnie położona wieś. Ma też ciekawą historię, ale w tej chwili się tym nie zajmuję, bo pokazuję piękny, zabytkowy kościół pod wezwaniem świętego Mikołaja w Nowym Waliszowie.